Nie ma w świecie nic gorszego niż brak magii daru tego, więc czego brak mi od was, muszę wziąć. Macie pewnie inne zdanie, ale cóż, takie zadanie, więc nikt mnie nie powstrzyma i nic nie poradzi już. Muszę ją mieć, czy tak, czy siak. Nie mów mi nie, lecz powiedz jak. Korony blask, czas na pokłon. O tym właśnie marzę, to chcę mieć. Muszę ją mieć. I już. <laughs> Czarować pragnę każdego dnia. La, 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 la. Wspanialszej ode mnie nie zna świat. <laughs> O, tak. Nic ci nie grozi, nie lękaj się. Nikt nie czaruje jak ja. Muszę ją mieć, czy tak, czy siak. Nie zmniejszaj jej. Niech będzie wow! Zabiorę więc, o, skrzydełka twe. Będziesz mogła pełzać sobie, lecz muszę ją mieć. Chcę jednorożców odnaleźć dom, bo wiem, że w ich rogach tkwi magii moc. To będzie jak z nieba jasnego grom, gdy magia będzie ma, ma, ma. Muszę ją mieć! Czy tak, czy siak? Zrelaksuj się! Już nie martw tak! To los tak chce, jest jak we śnie. Lecz moja chwała to upadek twój. Obawiam się, że przegrasz ten nasz bój. I wcale wiele przecież nie chcę, cóż. Muszę ją mieć! Cały pakiet! Wszystkie wasze moce, cała magia będzie ma! I już! Jesteś wstrętna! Nie!